Czy, a jeśli tak, to kiedy warto wcześniej spłacić kredyt hipoteczny?
Czy mieszkanie na Nowych Winogradach to rzeczywiście dobry pomysł na wymarzone M?
Jeśli tak, to za ile można kupić tam mieszkanie?
O tym wszystkim nie tylko w kolejnym odcinku naszego programu Mieszkanie warte Poznania.
W naszym programie poznaliśmy już urokliwe podpoznańskie Tulce. Sporo także dowiedzieliśmy się o poznańskiej Malcie i łacinie.
Dziś zobaczymy, czym dla Poznania są Winogrady i Nowe Winogrady. Wielu poznaniaków mówi, że to tylko miejska sypialnia. Czy jednak na pewno?
Winogrady to jest dosyć młoda część Poznania. Ona gdzieś tam w okolicach końcówki rządów Edwarda Gierka została przystosowana do tego, żeby być taką kolejną sypialnią Poznania, tak? Bo wiemy, największą sypialnią Poznania są Rataje, Piątkowo to też jest dosyć solidna i te Winogrady miały być może nie takimi płucami do spania, ale takimi oskrzelkami poznańskimi. I, i te tereny, y, zrobiono z nich taką wielką, wielkie osiedle mieszkaniowe, które nawiasem mówiąc po upadku komuny w, w osiemdziesiątym dziewiątym roku wymagało najwięcej zmian, ponieważ tak się akurat składa, że na Winogradach zastosowano do nazywania tych wszystkich osiedli, które tam się znajdują, bardzo wiele nazw związanych z dawnym Z S R R i dawnym systemem. To wszystko trzeba było pozmieniać, tak? Pozmieniać kraj rad, pozmieniać osiedle Wielkiego Października i wszystkie tego rodzaju wynalazki.
Chyba te Winogrady opanowały część Winiar, a dla mnie Winiary są historycznie ważniejszą dzielnicą, bo Winiary kiedyś na stokach dzisiejszej Cytadeli ta wieś została przeniesiona, bo zaczęto budować Cytadelę, prawda? Prusacy budowali Cytadelę, a Winogrady to były tereny pola, pola wsi Winiary i tak samo tych starych Winiar, jak i tych nowych przeniesionych.
Cytadela, która bardzo blisko Nowych Winograd się znajduje, która w sumie jest cmentarzem, tak się wkomponowała w, w tą miejską infrastrukturę i w to, jak się w Poznaniu żyje, że jest w tej chwili bardzo lubianym miejscem spacerowym, takim właściwie nawet rekreacyjnym, bym powiedział, dla mieszkańców Poznania. Tam się chodzi, tam się biega, tam się jeździ na rowerze, tam się po prostu spędza czas. No, bardzo blisko No, Nowych Winograd jest Posnania, jest ulica Słowiańska i Klub Posnania, jeden z najstarszych w ogóle klubów w, w Poznaniu. On w tej chwili jest wyspecjalizowany przede wszystkim w rugby, chociaż nie tylko, bo ma również sekcje związane ze sportami wodnymi, bardzo w Poznaniu popularnymi, wioślarstwo, kajakarstwo.
Winogrady i Rataje to, no, to już takie stare sypialnie, jeszcze takie z tych sta- z meblami Kowalskiego.
Dziś z nami jest Bartek. Pomożemy Bartkowi znaleźć mieszkanie. Ty już wiesz, co chcesz znaleźć?
Wróciłem właśnie z, z intratnego kontraktu z Włoch i szukam dwupokojowego mieszkania około pięćdziesięciu pięciu metrów, kuchnia, łazienka, ładna okolica Poznania.
Masz już wybraną jakąś okolicę?
No właśnie jeszcze nie, ale gdzieś, gdzie będzie zielono i blisko centrum.
To mieszkania być w stanie deweloperskim, czy jednak może już będziesz patrzył, które są umeblowane, jakieś zaaranżowane?
Deweloperskim raczej i no, mam około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych odłożone, więc myślę, że za tą sumę będzie można znaleźć coś fajnego.
Mówisz w stanie deweloperskim, czyli masz pomysł na to, jak mieszkanie urządzić, tak?
Tak, tak, mamy własną wizję i będziemy sami urządzać po prostu.
No dobra, to zobaczymy w takim razie, co Tobie doradzi agent nieruchomości.
Okej.
Jakiej nieruchomości Pan poszukuje?
Szukam mieszkania dwupokojowego pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów kwadratowych.
Proszę mi powiedzieć, czy to ma być mieszkanie w stanie deweloperskim, czy mieszkanie z rynku wtórnego? Chciałby mieszkanie sam Pan zaaranżować, sam wykończyć, czy chciałby Pan raczej już zamieszkać w gotowym?
Chciałbym sam zaaranżować mieszkanie.
Rozumiem. Czy jakaś konkretna dzielnica, tutaj ma Pan na myśli jakąś konkretną dzielnicę, czy...
Tak, zastanawiałem się nad Winogradami. Myślę, że to była bardzo dobra dzielnica.
Proszę mi powiedzieć, gdzie Pan na co dzień pracuje, gdzie Pan będzie dojeżdżał?
Pracuję w teatrze, więc dwa razy dziennie będę dojeżdżał na próby. Myślę, że
Czyli ten dojazd tutaj jest ważnym kryterium.
tak, znacząco.
Mhm. Chciałby Pan zakupić mieszkanie razem z halą garażową, czy...
O tak, byłoby bardzo wskazane, gdyż mam stary zabytkowy samochód i no, muszę go trzymać w garażu.
Jasne. Czy możemy umówić się bezpośrednio na inwestycji? Chciałabym Panu zaprezentować kilka atrakcyjnych mieszkań. Mam nadzieję, że uda się coś wybrać interesującego.
Jak najbardziej, będzie mi bardzo miło.
Panie Bartku, jesteśmy już na terenie inwestycji. Mamy tutaj mieszkanie trzypokojowe w układzie niezależnym, mieszkanie o powierzchni sześćdziesięciu metrów.
Wspaniale. Jaka jest wysokość, jeśli mogę?
Wysokość pomieszczeń,
Do sufitu na gotowe jest dwa pięćdziesiąt osiem.
Aha.
czyli standardowo.
Standardowo. Tak. Czyli jak będę miał duży żyrandol jakiś, to nie będzie problemu, że będzie tam
Nie będzie Pan zahaczał
Spokojnie się zmieści.
stało. Spokojnie się zmieści.
głową, a i wysocy goście mogą Pana odwiedzić.
Mogą odwiedzać.
Tak jest.
Tu będzie stał fortepian, na pewno.
Tak, jest to duży pokój, około dwudziestu pięciu metrów kwadratowych.
Gdzieś tu będzie miejsce na fortepian. Dobrze.
Jak widać, słoneczko nam świeci, jest to jasny pokój. Tutaj będą też duże przeszklenia, co pozwoli na wpadanie dużej ilości promieni słonecznych do środka.
Wspaniale, wspaniale.
Tutaj mamy sypialnię. Sypialnia około dwunastu metrów kwadratowych. Jest dosyć duża, ustawna w kwadracie, co jest też, myślę, ważne, jeśli chodzi o ustawienie mebli, jakiegoś dużego łóżka czy szafy komandor.
Mhm. Mhm. Mhm.
Też mamy wyjście na balkon.
Jeszcze mam pytanie, w jaki sposób będzie ogrzane mieszkanie?
Yy, tradycyjnie grzejniki.
O standard wykończenia. Tak chodzi?
Wykończeniówka będzie po prostu tynk maszynowy, gipsowy, zagładzony na gładziutko.
Aha.
Mhm.
Posadzka przemysłowa.
Tutaj łazienka pozwalająca na zamontowanie zarówno prysznica, jak i wanny, również w kwadracie, także ustawna.
Mhm.
Jest też szansa, z tego co wiem, możemy sobie ściany poukładać wedle naszych upodobań.
Będę mógł zrobić z dużego pokoju na przykład drugi mały, gdybym, gdybym zechciał, tak?
Yy, nie ma z tym najmniejszego kłopotu, ponieważ wszystkie, cała, cała konstrukcja budynku jest konstrukcją szkieletową, żelbetową.
Nie będzie problemu ustawienia, ustawienia działki.
Ściany są tylko i wyłącznie działowe, nie mają funkcji nośnej, także możemy je dowolnie zaaranżować.
Aha. Tak.
Kuchnia jasna z oknem, też myślę dosyć duża, pozwalająca na...
Czyli tu okno będzie normalnie wysokie, nie? W tym, w tym...
Tak, jest to pełne przeszklenie.
Rozumiem.
Okno balkonowe.
Wspaniale, wspaniale.
Także mieszkanie jest bardzo jasne, ponieważ to okno jest od strony południowej.
Mhm.
Mieszkanie jest bardzo jasne.
Mhm. I jeszcze jedno pytanie. Kiedy będę mógł się wprowadzić?
Yy, termin oddania tego budynku jest planowany na sierpień przyszłego roku. I z tego, co na razie widzimy, raczej będzie dotrzymany.
Mm. Aha, to wspaniale.
Winogrady kojarzą nam się przede wszystkim z blokami, wieżowcami z dużej płyty bądź z willami z lat pięćdziesiątych. Skąd zatem pomysł na wybudowanie nowego apartamentowca akurat tutaj?
Znajdujemy się w najbardziej na wschód wysuniętej części osiedla dzielnicy Winogrady, która leży w bezpośrednim sąsiedztwie Doliny Warty, rzeki Warty. Zresztą będziemy mogli ten widok za chwilę podziwiać. Tak de facto jest to część Winograd lekko odseparowana od reszty dzielnicy. Stąd nazwa Nowe Winogrady, ponieważ odkrywamy dla mieszkańców Poznania, i nie tylko Poznania, również dla osób, które pragną się osiedlić w naszym mieście, nową dzielnicę.
Ponad dwieście trzydzieści mieszkań to jak na pierwszy etap dość duża inwestycja jak na poznański rynek. Czy nie boicie się Państwo, że dość spora część zostanie z nich pusta, niesprzedana?
Zaprojektowaliśmy dużo małych mieszkań, dużo bardzo, bardzo dobrze ułożonych mieszkań, które pozwalają Klientom na wybór w niewielkich metrażach. Dwupokojowe mieszkania od trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu metrów kwadratowych, kawalerki od dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. To są mieszkania, które tworzą tą dużą ilość.
Mhm.
Natomiast równocześnie mamy ofertę dla klientów szukających już większych apartamentów od sześćdziesięciu pięciu aż do stu dwóch metrów kwadratowych. Są to lokale na wyższych piętrach z bardzo ładnym widokiem na Dolinę Warty, na panoramę miasta, panoramę Winograd. Także nie boimy się, mamy dobrze przemyślany projekt, y, mieszkania dla, dla każdego.
Czy zauważyliście Państwo, jakie metraże, w, jakie mieszkania, w jakim metrażu najlepiej się sprzedają?
Y, oczywiście w dniu dzisiejszym y, bardzo duże znaczenie dla klientów ma program Rodzina na swoim.
Mhm.
Program, z którego na naszej inwestycji można skorzystać do końca roku, można skorzystać z prawie siedemdziesięciu tysięcy w cudzysłowie rabatu na mieszkanie, bo takie możliwości daje program Rodzina na swoim. Są to mieszkania do pięćdziesięciu metrów kwadratowych, takie naj, naj, najczęściej się sprzedają.
Mhm.
Są to mieszkania dwupokojowe, to, to, to takie, które, na które można dostać dofinansowanie. Z drugiej strony widzimy trend, że już osoby o ugruntowanej pozycji finansowej szukają mieszkań większych, to mieszkań z jakimś ładniejszym widokiem, z większym tarasem, takie również oferujemy.
Nowe Winogrady to osiedle przeznaczone dla ludzi, którzy chcą zamieszkać w tej okolicy, czy ludzi dla bardziej, e, dla tych, którzy chcieliby potraktować mieszkania pod wynajem?
Dużo mieszkań sprzedajemy, szczególnie młodym ludziom, no jako ich pierwsze, niedocelowe może, ale jednak pierwsze mieszkanie, w którym zamieszkają. Wiąże się to z doskonałą komunikacją z centrum miasta, z zapleczem handlowym zaraz obok osiedla. Natomiast również spotykamy się z klientami inwestycyjnymi, którzy wiedząc o tym doskonałym zlokalizowaniu osiedla i małych metrażach, kupują mieszkania pod wynajem.
Kredyt mieszkaniowy to dla wielu rodzin jedyny sposób na zakup własnego M. Jest to jednocześnie związanie się z bankiem umową na kilkadziesiąt lat. Taki kredyt prawie zawsze możemy spłacić wcześniej. O tym, jak to zrobić, Artur i jego gość.
Jestem w sytuacji, że wziąłem kredyt hipoteczny na dość długi okres czasu, ale zdarzyło się nagły przepływ gotówki. Czy ten kredyt mogę spłacić wcześniej? A jeśli tak, to na jakich zasadach i na co zwrócić uwagę w momencie podpisywania umowy hipotecznej?
W zależności od banku różne są warunki wcześniejszej spłaty kredytu. Czasami jest taka możliwość po dwóch latach, czasami po pięciu latach, więc w zależności od tego, w którym banku zaciągamy kredyt, różne będą warunki bezkosztowej wcześniejszej spłaty kredytu bądź jego y, częściowej nadpłaty, tak, sięgającej tam kilku czy kilkunastu procent.
Jeżeli posiadamy kredyt hipoteczny w walucie i umacnia się złotówka w stosunku do, do waluty, w której posiadamy kredyt, warto pomyśleć o wcześniejszej spłacie kredytu, tudzież o jego nadpłaceniu w jakiejś większej części, ponieważ to pozwoli nam zaoszczędzić więcej pieniędzy.
To teraz weźmy odwrotną y, sytuację. No niestety tak się zdarzyło, że nie starcza mi pieniędzy na uzbieranie y, na ratę. Czy mogę w jakiś sposób z bankiem negocjować? Mam do niego się zwrócić, o co pytać i czy jest taka szansa, żeby y, tą ratę, wysokość raty jakoś zmienić?
Może warto byłoby zastanowić się nad yy, ubezpieczeniem tego kredytu, czy od utraty pracy, czy od trwałego uszczerbku na zdrowiu, który uniemożliwiłby nam regularne spłacanie należności. Jest to pewna gwarancja, którą, którą zapewniamy sobie na te następne dwadzieścia czy trzydzieści lat, która być może pozwoli nam spać spokojniej. Warto również podjąć negocjacje z bankiem. Banki chętniej negocjują z klientami warunki umowy niż zajmują nieruchomość. To jest w zasadzie ostateczność.
Pada słowo koszt kredytu. Co zrobić, aby ponieść jak najmniejszy koszt tego kredytu?
Jeden z elementów, które powinniśmy wziąć pod uwagę, jeżeli zależy nam na jak najniższym koszcie finalnym kredytu, jest okres, na który będziemy zaciągali kredyt. Jeżeli jest to dla przykładu trzysta tysięcy zaciągane na okres dziesięciu lat, to inny jest koszt kredytu niż w przypadku tych samych trzystu tysięcy zaciągniętych na lat trzydzieści. Ponieważ w przypadku dłuższego okresu zadłużenia yy, naliczane nam są przez całe trzydzieści lat odsetki, co finalnie przekłada się na dużo większe koszty kredytu. Dla przykładu podam tutaj mm, kilka takich danych. Jeżeli kredyt zaciągany przez nas na trzysta tysięcy zaciągnięty zostanie na lat dziesięć, suma rat wyniesie około, na chwilę obecną przy takim średnim oprocentowaniu około stu do stu trzech tysięcy. Natomiast przy latach trzydziestu jest to już trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy, więc widzimy, że ponad trzykrotnie więcej oddamy pieniędzy do banku w przypadku trzydziestu lat. Powinniśmy również zwracać uwagę już na etapie wyboru oferty i podpisywania wniosku kredytowego, czy zaciągamy kredyty w ratach stałych, czy w ratach malejących, ponieważ tutaj również występują duże różnice, jeżeli chodzi o finalny koszt kredytu. Przy kwocie trzystu tysięcy raty stałe na okres trzydziestu lat zmuszą nas do opłacenia, tak jak już wcześniej wspomniałem, trzystu sześćdziesięciu tysięcy. Natomiast ten sam okres spłaty przy latach, przy ratach malejących jest to koszt rzędu dwustu siedemdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu tysięcy, więc widzimy, że blisko sto tysięcy jesteśmy w stanie zaoszczędzić na wyborze opcji między ratami malejącymi a ratami stałymi.
Czerwony stół, niebieskie meble, a może tapeta w różne wzory.
Nie zawsze udaje nam się znaleźć w sklepie to, czym chcemy urządzić nasz dom.
Pokażemy teraz Państwu, jak za pomocą specjalnego druku U V można w mgnieniu oka zmienić cały wystrój mieszkania.
I jak się za chwilę okaże, nie jest to wcale takie trudne, ani drogie.
Dowiedzieliśmy się o nowych wydrukach U V.
Mhm.
Co to jest?
Przywozi Pan nam front szafy, dajmy na to szafy z pokoju dzieci i ma Pan pomysł, żeby nadruk zrobić na niej, na niej nadruk, nie wiem, na przykład, da, może być.
Kaczora Donalda.
I w tym momencie my, my kładziemy front szafy na maszynę. Plik, który przygotowuje nasz grafik, ty, typowo pod dany wydruk, przenosimy na urządzenie i po piętnastu minutach odbiera Pan gotowy wydruk do montażu.
Czy na wszystkim możemy wydrukować?
Możemy drukować na wszystkim, co jest płaskie. Niekoniecznie musi mieć regularne kształty, natomiast musi być płaskie, nie może być wyższe niż pięć centymetrów.
A ta najdziwniejsza rzecz, na czym już drukowaliście takie właśnie wzory?
Najdziwniejszą rzeczą było do kuchni panel szklany drukowany od tyłu, wykorzystywany pomiędzy szafkami wiszącymi a blatem kuchennym, podświetlany od spodu światłem L E D.
Czy my możemy tak naprawdę wszystko wydrukować, czy coś nas ogranicza tak naprawdę?
Możemy, wy, możemy wydrukować wszystko, co nam się tylko zamarzy, ogranicza nas tylko wielkość stołu, maszyny drukującej i to w zasadzie wszystko.
Zaskoczyłem się, że można drukować także na grzejniku.
Tak, to jest nowa technologia grzejna. Klient przywiózł do nas grzejnik, tak naprawdę to jest panel grzejny, który służy do upiększania również czy to pokoju, czy łazienki. Jest to nadruk bezpośredni na grzejniku, który wisi sobie, dajmy na to, w łazience.
Mamy meble, co ze ścianami?
Ludzie mają różne pomysły. Mogą to być pełne widoki miasta, mogą to być jakieś widoki, jakie kto sobie tylko zamarzy. Nie ogranicza nas tutaj żadna wielkość, mogą to być jakiekolwiek rozmiary ścian, dlatego że jest to drukowane typowo tak jak tapeta, czyli w takich paskach, które później się nakłada, już taką typowo technologią tapeciarską.
Oprócz ratusza czy poznańskiej Fary jest to jedna z perełek architektonicznych stolicy Wielkopolski.
Palazzo Rosso, bo o nim mowa, po ostatnich pracach konserwatorskich stał się swoistym dziełem sztuki.
Palazzo Rosso to kamienica położona w prestiżowej lokalizacji, w centrum Starego Miasta, w bezpośrednim sąsiedztwie Starego Rynku przy ulicach Wrocławskiej i Gołębiej. Kamienica powstała z połączenia dwóch wcześniejszych kamienic wzniesionych na średniowiecznych działkach, na miejscu domów drewnianych prawdopodobnie z drugiej połowy czternastego wieku. Obecnie najstarsze relikty struktury kamienicy, ściany i sklepienia piwnic oraz częściowo ściany parteru oraz pierwszego i drugiego piętra pochodzą z piętnastego i szesnastego wieku. Elementy te powstały w wyniku zniesienia pierwotnych drewnianych domów średniowiecznych i wystawienia na ich miejscu murowanych kamienic. Mury gotyckie występują w kondygnacji piwnic i przyziemia oraz w mniejszej objętości w partiach pierwszego i drugiego piętra. Widoczne są kształtowane w nich detale architektoniczne, takie jak arkadowania, blendy czy też łęki. Nie ma bliższych przesłanek historycznych dla datowania obiektu i kolejnych jego przemian. Na pewno miały one miejsce w pierwszej połowie siedemnastego wieku, co poświadczają wycinane na ujawnionych belkach stropowych napisy z datami tysiąc sześćset trzy i tysiąc sześćset siedemnaście. Po drugiej wojnie światowej obserwować można było systematyczną degradację budynku, w którym funkcjonowało kilka sklepów, mieściło się też kilkanaście mieszkań. Liczne przeróbki lekceważące wytrzymałość ścian nośnych budynku doprowadziły do zagrożenia. Stan budynku określono jako zagrażający katastrofą budowlaną i eksmitowano z niego dotychczasowych lokatorów w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. W roku dwa tysiące dziewiątym zakończono gruntowny remont z odtworzeniem według projektu znanego poznańskiego architekta Piotra Barełkowskiego.
To już wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do widzenia.